To się, proszę Państwa, musiało wreszcie wydarzyć. Myślę, że wiele dzisiaj osób spełni swoje marzenia, żeby pojechać na mecz wyjazdowy Stomilu rowerem. No i właśnie też to oczywiście czynię. Już pierwsza przerwa. Nie no, muszę po prostu ten statyw trochę inaczej ustawić, bo niestety szelka gryzie mnie w szyję. Tutaj zamek nie działa, ale damy radę. Chciałem się wycwanić, jakimś skrótem pojechać, tymczasem skrót mnie troszkę wyrolował, ale widzę, jest druga trasa. Nie dość, że siodełko mi znowu niestety się troszkę obluzowało, to i kierownica lekko się skrzywiła. Dwie opcje trasy, najlepsza oraz mniej wzniesień. Zachęcamy jako portal stomilolsztyn.pl. Wspominał o tym Emil, jest taka aplikacja Activi. Można nabijać kilometry na szczytny cel. My mamy taką specjalną, można powiedzieć, klasyfikację dla kibiców Stomilu. O tym pisał Emil. Muszę sprawdzić sobie, ile tam mam kilometrów na... O, wiadomo jak się człowiek nazywa. I piszemy sobie podkreślnik OKS. Cyk. O, spadłem. Okej, nawet proszę, ile Kenio zrobił kilometrów? 5,1. Proszę. To są wszyscy. Ja jestem na miejscu już szóstym. Muszę to nadrobić, bo rowerem dość długo nie jeździłem. Bardzo ładne widoki, ale niestety muszę zawrócić, bo się okazuje, że jezioro muszę mieć po prawej stronie. Miała być podróż z przygodami. No jest, teraz trzeba naprawić łańcuch, bo spadł. No cóż, zdarza się. No. Także kierownica, siodełko, teraz łańcuch. No trochę się boję tego, co będzie dalej. Ale ładna trasa. Z tyłu plaża w Bartążku, a tutaj pierwsze boisko. No nic, no i takie trasy czasem się zdarzają, ale coraz, coraz bliżej. Zostało mi 13 km, ale troszkę się czas przedłużył. No mam nadzieję, że nadrobię to 5-minutowe opóźnienie. O, tak trzeba kiedyś rower przemalować. Postawić jako zabytek, zarabiać miliony. Musi to na Rusi. Czyli witamy w Rusi. Warmińska stolica bajkowa, czyli Gągławki. Lolek z petem w buzi. No 20 ton jeszcze nie przekraczam, także mogę przez ten most przejechać. No pokazuję niby, żeby teraz tu skręcić, tam ktoś też pojechał autem. No dobra, tak zrobimy, no.
Też to jakieś urozmaicenie trasy. A zostało 3 km zostały. Proszę, jakie piękne są. Dojechaliśmy do warmińskiego Hoffenheim, ewentualnie warmińskiej Niecieczy. Proszę bardzo, ulica Koralowa. Jest i stały widz szkolny 17.
Dzień dobry. Czy mam pozdrowić kogoś?
No, można śmiało, siebie można.
Wszystkich tych, którzy nie jedzą mięsa. Pozdrawiam.
No i dobra, jesteśmy zawsze tam.
Zakosiłem pajowi kamerę i będę dzisiaj trochę też udział brał w pseudokulisach. Panie Pawle, jaki wynik?
5-1.
Dla?
Dla Stomilu oczywiście.
Oczywiście, oczywiście. Tak wygląda sektor VIP na stadionie w Stawigudzie. Widzę, Waldi, zajęli ci twoje pomarańczowe krzesło VIP.
No niestety, no, nie będę mógł uhonorować Kenia w dniu dzisiejszym. Godnie uczcić tego, że dzisiaj naszego kolegi nie ma.
Zawsze to on nagrywa, teraz nagramy jego.
Kulisy kulis.
Jak tam przewidywania przed pierwszym meczem?
Dobra, no wierzę w zwycięstwo. Staramy się grać dobrą piłkę, będziemy tylko lepsi. Teraz się skupiam na rywalu. Mam nadzieję, że pokażemy, na co nas stać na boisku. Gramy dla kibiców, gramy dla siebie, gramy dla kraju, gramy dla całego regionu i tak naprawdę przyjechaliśmy tutaj po 3 punkty, nic innego się nie liczy i pełen fokus.
Dawno kolegi nie widziałem na meczu Stomilu. Co to się stało? Musieliśmy do czwartej ligi spaść?
No cześć, Emil. Tak, trzeba pomóc zdecydowanie chłopakom.
Jak się podoba na sektorze gości?
Bardzo fajnie jest. Jak piłka wpadnie, można pograć, to bramki mamy już.
No to myślę, że znając skuteczność naszych zawodników, to na pewno będzie taka szansa.
To już jedna wpadła, no już grają.
Ale ty jechałeś rowerem w końcu na mecz?
Nie, samochodem.
Czyli Paweł sam jechał?
Właśnie nie wiem, czy Paweł jechał rowerem, czy nie.
Rowerem.
No to jechał sam, to brawa dla niego.
Przyjechałeś na mecz, co?
Nie, nieprawda. Tak tu tylko stoję.
Powiedz coś. Grill jest tutaj?
Nie ma grilla, nic tu nie ma. Tu tylko słońce praży i meczu też nie ma. Nic tu nie ma.
A szkoda, bo musztardę mam. Co to się stanęło?
A, lepiej nie ma, prosta droga, wiesz?
To na darcie, tak? Takie treningi ciężkie?
Prosta droga i...
Ale jak król masz jedno miejsce siedzące na tym sektorze.
Jakoś wymyśliłem.
Jak dotarliście do Stawigudy?
Pociągiem.
Myślałem, że może rowerem, ale tak.
Polskie koleje państwowe.
My wspieramy polski przemysł, to wiesz, przemysł kolejowy też jest dobry, nie?
Nie chcieli nas puścić.
Ale prosto z Olsztyna przyjechaliście?
Nie chcieli nas puścić na Orlik.
Prosto z Olsztyna? Znam takiego, który pojechał najpierw do Działdowa i dopiero później ten, bo szybsze połączenie.
A to inny pociąg był chyba, nie?
No, bo on Intercity jechał.
To był chyba inny pociąg.
Bo chyba jakaś awantura będzie na sektorze gospodarzy, bo policja wchodzi z gazem.
Gminnym Klubem Sportowym Stawiguda, a Stomilem Olsztyn. Powitajmy gorąco sympatyków obu drużyn, którzy dzisiaj zjawili się na
Wielkie wydarzenie dzisiaj w Stawigudzie. Myślę, na oko gdzieś jest około 1000 widzów. To więcej, to mniej chyba niż łącznie pojawiło się ostatnio tutaj na koncercie Piaska i tam nie było problemów, a tutaj wielkie zamieszanie i niepotrzebnie robienie problemów kibicom, którzy chcieli to spotkanie obejrzeć.
Niecelna, gospodarze jeszcze ani jednego.
Szanuję twoją pasję.
A w faulach 3-0 dla gospodarzy, czy 3 faule gospodarzy popełnili, Stomil jeszcze ani jednego faulu.
A to taka czwartoligowa rzeczywistość. Lepiej zostać na ławce rezerwowych niż udać się do szatni. Jak ocenicie to spotkanie?
Pierwsza połowa super, natomiast w drugiej połowie było widać, że już jednak trzeba oszczędzać siły przed meczem z Concordią,
Brak kontuzji, dokładnie.
który będzie tak naprawdę pierwszym prawdziwym sprawdzianem Stomilu w nowym sezonie czwartej ligi.
Awansujemy w tym sezonie do trzeciej?
Myślę, że tak.
Na pewno.
7-0 się zakończyło. Nie mogę stanąć pod znakiem Stawiguda, gdzie się Stawiguda kończy, bo to jest o tu, może gdzieś o tu to jest i nie mogę stać, bo jest taka droga. Także najbliższy wyjazd rowerem zaliczony i myślę, że to będzie pierwszy i ostatni wyjazd rowerem, no chyba że zagramy w pucharze z Warmią albo znaki Olsztyn.